Serdecznie witamy. Dzisiaj chcemy przedstawić Państwu dwa modele lunet obserwacyjnych. Delta Optical Titanium 50 ED oraz Delta Optical Titanium II 65 ED. Każda z tych lunet została wyposażona w obiektyw z niskodyspersyjnego szkła ED, które ogranicza do minimum zjawisko aberracji chromatycznej i gwarantuje użytkownikowi wyraźny obraz, którego ostrość regulujemy precyzyjnym pokrętłem umieszczonym na korpusie. Wypełnienie azotem zapobiega parowaniu szkieł wewnątrz układu optycznego. Użycie standardowego gwintu 1/4 cala umożliwia montaż na większości dostępnych na rynku statywów fotograficznych, a konstrukcja kątowa pozwala na zastosowanie również niższych, stabilniejszych trójnogów. Prezentowane lunety objęte są 5-letnią gwarancją producenta. Delta Optical Titanium 50 ED to luneta o niewielkich gabarytach i bardzo dużych możliwościach. Urządzenie bez większych problemów możemy schować do kieszeni kurtki lub plecaka. Luneta posiada zmienne powiększenie od 7,5 do 22,5 raza, które regulujemy za pomocą ergonomicznego pokrętła. Pole widzenia w zależności od powiększenia wynosi od 38 do 50 stopni, dzięki czemu luneta idealnie sprawdzi się podczas obserwacji rozległych terenów. Standard mocowania 1,25 cala pozwala nam na wymianę okularu, dzięki czemu możemy między innymi uzyskać inny zakres powiększeń. Jeżeli chcemy uwiecznić obserwowany obraz na naszym smartfonie, należy zastosować opcjonalny adapter. Drugi prezentowany model, Delta Optical Titanium II 65 ED, posiada zakres powiększeń od 15 do 45 razy, co umożliwia nam bardziej szczegółowe obserwacje. Obrotowa stopka mocowania statywowego umożliwia dogodne wyregulowanie pozycji obserwacyjnej. Ponadto na korpusie obiektywu znajduje się wysuwana osłona przeciwsłoneczna. W modelu Delta Optical Titanium II 65 ED możemy zastosować opcjonalnie dwa typy adapterów. Pierwszy do smartfonów oraz drugi do aparatów z wymienną optyką. W obu zestawach znajdziemy praktyczny pokrowiec ochronny, zakrywki na okular i obiektyw, instrukcję obsługi w języku polskim oraz kartę gwarancyjną z hologramem. Dodatkowo w zestawie z lunetą Titanium II 65 ED otrzymamy solidną walizkę transportową. Prezentowane lunety są idealną propozycją dla strzelców w celu odczytania wyników na tarczy, Myśliwych, gdyż pozwoli na bardzo dokładną ocenę zwierzyny. Ornitologów i obserwatorów przyrody. Oraz dla miłośników astronomii do podstawowych obserwacji nocnego nieba. Jeżeli poszukujesz niezawodnej lunety obserwacyjnej, to seria Delta Optical Titanium jest właśnie dla Ciebie. Dziękujemy za uwagę.